No, jesteśmy na imprezie dzikowej. Pięknie. A tutaj dziczek. Trzeba mieć dobrze pokładane z tym chłopem, bo on będzie dzielił.
Nielegalny wynik i dopiero przyjdzie za tydzień.
Tak patrzę, wiesz, po, po gabarytach.
Jak?
Patrzę po twarzach.
Jacek, całą noc to piekłem.
Nie, nie chcecie ziemniaczka?
Na pewno! Powiem ci, że pierwszy raz jem i pierwszy raz kurwa coś takiego dobrego.
Całą noc To jest meczka gdzieś tu powinna. To jest też boczek.
Mniamy, mniamy.
No to już do niej to pytanie, nie do mnie. Ja nie broniłem.
Smacznego wszystkim!
Tym bardziej, że jako pierwsza wystąpiła, żeby nie osobno. To już do niej mówię, nie do mnie.
Miłosz, czy ty wiesz, że ja jestem o tym, o tym ziemniaku od piętnastej?
No to dawaj tutaj te. Do kolejki.
No gdzie ty chodzisz ciągle?
No nie wiem. Ale zajebiste.
Nie wiem, wiesz co, bo sprzęt mam kiepski.
Któregoś podwórka, nawet nie wiem w którym momencie wypierdolił kurde ten gościu Amerykę.
Co ja bym mógł robić? To jest jakieś zboczenie zawodowe już.
Oj, Tak, tak.
No musi być pamiątka, ej! Marunia, Marunia!
Zdrówko!
Zdrówko, czekaj! Gdzie ja mam te swoje cybuchy?
Świetnie nagrywam, ale poczekaj. Nie, ale ty mi pokaż, jak tu ja mam tu ro... A zdjęcia?
Teraz nagrywam.
A teraz.
Ale zawsze z Mariuszem czy z kimś lecimy.
Uśmiech!
Samemu w teren się nie puszczę. Ja mogę sobie pojechać z córką, wiesz, płynąć się po polach, ale wiesz, nie pojadę na
Uśmiech. No.
Co robisz?
Nagrywam.
Nagrywasz co?
Uśmiech.
A, cheers! Jakiegoś miałem jeszcze chyba ziemniaka na zębach.
<laughs> Trudno. Moi drodzy, parafianie, uśmiech. Zostałam e, nominowana do nagrywania.
Nagrywania.
Tak.
Nowy ta blacha! Jesteśmy!
Ale kurwa, ej!
Hello!
Ale... Ale kurwa na dworze, kurwa, nie jest sam, kurwa.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak wy dwoje.
Nie ma ta... No, ty już na kolanach jedziesz. Daj mu gorzoły!
Powiem ci za, za ten, zajebisty sprzęt.
Jeszcze rok.
Uśmiech numer pięć.
Bo nie słyszycie? Słuchajcie. Bardzo się cieszę, że dwa lata ten klub nasz już istnieje, bo dwa lata temu żeśmy z Mariuszem zaczęli tą przygodę. Bardzo się cieszymy, że jest was tylu, z rodzinami, z dziećmi. Mam nadzieję, i nie tylko ze względów biznesowych, że będzie was więcej i tak fajnych, miłych, sympatycznych ludzi, tak?
Bez mikrofonu jest lepiej.
Na minę mnie wystawił! Słuchajcie, jeszcze raz wszystkim dziękuję, że żeście przyjechali. Ci, co nie przyjechali, to jest ich strata. Jestem.
Brawo.
I za rok się widzimy tutaj. I wielkie podziękowania dla Janusza. Ale nie, bez Janusza to było ani takiego miejsca, ani takiego człowieka, tak?
Ale za sukcesem każdego mężczyzny stoi kto?
Jego kobieta! Brawo dla Dominiki!
I przede wszystkim dziękujemy.
Muzyka!
Nie nagrało się. Ja zapomnieli włączyć.
To nie jest...
Uśmiech numer pięć nie nagrało się. Nic.
Nie nagrałaś. Za, za późno.
Nie, to nie ja, to Grzesiek.
Aha.
Ja tylko chodzę.
A może Radio Park? Tak? To najlepsze jest. Grzesiu, to się nie nagrało.
Dziewczyny, uśmiech nie nagrało się?
Marek, dawaj na parkiet! A, <laughs> lubię się fajnie, zajebiste. Ja nie wiem. Zabrać mu telefon.
Jest D J!
D J Krystian!
Bardzo proszę.
Yeah! Marcin, nie pękaj, dawaj!
Jeszcze pięć minut mają.
Aha.
Patrz, jaka kolejka się ustawiła stary.
Daj no tu idź. Proszę bardzo. Ryba!
A masz marchewki?
To mu zostało.
Nie, no to jest jedna grupa.
Wtedy była, było właśnie ten temat na pierwszym Wtedy dużo ludzi.
A oni tam czekali. Dopiero idą dalej.
No właśnie.
Kto na brzuchu zjedzie? Kto na brzuchu? Dawaj! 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 Eee, brawo! Jest! Jest! To wszyscy, nikt się nie boi? Tu się nikt nie boi?
Nie!
Nikt się nie boi? Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Wiesz, że chłopaki się muszą popisać, tak?
Zaraz puszczę powietrze i tyle będzie! Nie, no woda!
Damy radę czy nie? Dobrze.
Nie bądźcie tacy. Sami je weź pić.
Ty, ale ci ulewa mi się już, nie? Ja fuka, motherfucker, o, ale kurwa. Nie, nie, no słuchaj, ja już...
Ale pantofel, Krystian, pantofel, nie?
Nie, on to nie.
Śmieje.
Twoja twardo, jestem miękką, moja ma twarde chuj mnie.
Ja się śmieję, te pantofel. Ale ja ten mój ma